Siemanko, z tej strony JacobGaming, a to już ten odcinek po długiej przerwie, ale jeszcze nie z konsoli, bo wytłumaczę wam tak szybko, w skrócie. Ja posiadam mikrofon niestety pod USB i muszę kupić jeszcze mikrofon pod mini jacka, więc to jeszcze też chwilę potrwa, ale to już niedługo. Więc no, to chciałem wam powiedzieć. Tak mniej więcej już koło 5 stycznia, 5 stycznia, tak, 5 stycznia jakoś tak się pojawi pierwszy odcinek. Dobra, a my się zabierajmy za następną hybrydę, a powiem wam, że jutro będzie z Happy Wheels, jest to zaplanowane i na pewno jutro będzie. Tylko tyle wam chciałem powiedzieć. Dobra, formacja 4-3-3-4. Dobra, zacznijmy od bramki. W bramce Casillas. Jeden z najlepszych bramkarzy w grze. Tutaj dajecie Pepe. Oj, dobra. Nie. Zacznijmy od prawej strony. Tutaj dajemy Fernandeza. Tak, Fernandeza. Tutaj pewnie się domyślacie. Tutaj dajemy Pepe. Tak, Pepe. Tak, tutaj. Tutaj dajemy Varana. Varana i się vlog też, mówię tak, że się też vlog pojawi. Na ten temat. Na temat nagrywania z PlayStation. Mówię od razu. Tutaj na lewą obronę dajemy Willemsa z PSV Eindhoven. Dobra, tutaj, teraz tutaj. Tak, tutaj dajemy Ariego Informa, ale no dla większości pewnie to jest zaskoczenie. No nie, nie jest, on jest napastnikiem, ale dobry jest na CM-ie. Polecam go właśnie wziąć na CM, bo na ataku naprawdę nic kompletnie nie robi. Tutaj dajemy Vitinho. Vitinho, on jest bardzo dobry. Bardzo dobrze się nim gra. Nawet każdemu się będzie dobrze grało, bo on jest naprawdę znakomity. Tutaj jest Maher. A tak, i tutaj dajemy Hulka. I tutaj dajemy Hulka. A tutaj dajemy Depaya. No i w środku dajemy Informa Rondona. No i to by był cały skład.
Na PlayStation on kosztuje w przybliżeniu 95 tysięcy. Z tymi informami to na pewno. Nie wiem, dlaczego ten Williams jest taki drogi, aż ponad 10 tysięcy kosztuje. Na Xboxa 100, 101 tysięcy. No i to by było na tyle. Jutro mówię, że będzie jeszcze raz, mówię, że będzie Happy Wheels, więc to by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć.